Witajcie w kolejnym filmie. Dzisiaj pokażę Wam, co to jest bench hook i do czego służy. Po angielsku nazywa się to bench hook. Ma bardzo prostą budowę. Jedna deska szersza, dwie listewki po przeciwnych stronach deski, prostopadłe do tej głównej. I jak się tego używa? Banalnie prosto. Kładziemy na blacie, czy na blacie strugnicy, czy na blacie dowolnego stołu. Tu ta listwa nam blokuje. Bierzemy kawałek materiału, który chcemy przypiłować. Bierzemy piłę. Zauważcie, najpierw będę ciął piłą japońską, czyli gdzie cięcie odbywa się poprzez ciągnięcie do siebie. Jest ucięte. Szybko to poszło. Jak widzieliście, materiał nie podskakiwał, nie ruszał się specjalnie. Teraz będę piłował piłą zachodnią, typu zachodniego. No niestety ta piła jest troszkę tępa. Będę musiał naostrzyć. I widzieliście, że ten bench hook trochę podskakiwał. No ale nadal cięcie się udało. Żeby to coś nie podskakiwało, wystarczy zacisnąć w imadle. Też ta listwa tutaj, ta dolna, służy do tego, żeby móc to zacisnąć. I teraz będzie się o wiele lepiej piłowało. Super tnie. Akurat trochę krzywo przyciąłem, ale to moja wina. Podstawowa zaleta bench hooka to to, że własnym ciałem, dłonią jesteśmy w stanie przytrzymać materiał bardzo stabilnie. Przez to piłowanie jest o wiele przyjemniejsze, nie ma drgań, nie przynoszone są drgania na dłoń, ani na stół. Dodatkowa zaleta to jest to, że nie piłujemy po strugnicy, tak, po stole. Piła tutaj opiera się na tym głównym elemencie bench hooka i nigdy praktycznie nie dotknie strugnicy. Ten element był taki dość mały, nie? I go łatwo było przytrzymać. Natomiast jeżeli mamy większy element, coś takiego, no tu już przytrzymanie już nie tylko tyle, że trzeba docisnąć, ale trzeba przytrzymać cały ciężar tej deski. I tu piłowanie nie jest takie przyjemne, ale z pomocą przychodzi drugi bench hook, może być mniejszy, ja akurat zrobiłem taki mniejszy.
Kładzie się go tak samo na blacie, blokuje się i wszystko ładnie stoi. Nie rusza się i wtedy mogę znowu tylko przyciskać do tego elementu materiał i można piłować. To był akurat buk. Taka deska z 8 cm na 1 cm. Bardzo, bardzo szybko, bardzo sprawnie. Takiego bench hooka można użyć naprawdę na dowolnym blacie. Może to być blat kuchenny, czy jakiś blat, który używacie akurat do piłowania. Także jeżeli nie macie ukośnicy, nie macie tak zwanej kapówki, lub czasami się jej nie chce użyć, tak? No bo do przepiłowania tak małego elementu szczerze bym się trochę bał tak piły tarczowej używać. Natomiast tutaj nie ma problemu. Nawet takie małe elementy można pewnie piłować. Ups. Także takie elementy szybko przepiłowałem, jak potrzebujecie małych elementów. Coś takiego Wam pomoże w zrobieniu takich elementów. Bardzo bezpiecznie i pewnie się na takim czymś piłuje. Ok, to tyle o bench hooku na dzisiaj. Mam nadzieję, że pokazałem Wam coś nowego, coś, o czym nie wiedzieliście do tej pory. Mam nadzieję, że kilka osób zrobi sobie taki przyrząd. Jeżeli zrobicie, wrzućcie zdjęcia swoich bench hooków w komentarzach na Facebooku. Chętnie popatrzę. Jeżeli macie jakieś pytania co do budowy tego przyrządu, czy ogólnie do warsztatu, tego co robię, śmiało zadawajcie pytania. I do zobaczenia w następnym odcinku.